Dzisiaj będziemy mówić o językach miłości. Więc witam oczywiście, kochani, na Instagramie. Tu mamy TikToka, tutaj mamy YouTube'a. Więc w ten letni wieczór, to już jest nas, nasz przedostatni live z serii tych naszej, tej, z tej naszej akcji Poukładaj relacje w wakacje. Dajmy sobie jeszcze chwilę czasu. Cześć Alincho, cześć z Częstochowy, witam Cię, kochanie. Oczywiście napiszcie mi, czy dobrze słychać i skąd się ze mną łączycie, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe. Możecie też napisać, jaką macie dzisiaj pogodę, bo u nas dzisiaj było nawet całkiem miło. Co prawda, bo poszłam tak na basen pływać, no ale, że tak powiem, już naprawdę takie letnie klimaty jeszcze musimy się nacieszyć po tych tygodniach, kiedy padał deszcz, nie? Więc słychać rewelacyjnie. No, dziękuję bardzo za, za ten. Dzień dobry, dzień dobry. Elegancko jest, ktoś pisze. Dobrze, dobry wieczór. Skąd dołączacie? Napiszcie mi koniecznie. Będę starała się jakoś tutaj przeskakiwać między tymi mediami i, i witać się z Wami. Luksemburg wita. O, Brwinowa. Brwinowo. Też wszystko widać i słychać. Dobrze. Jestem bardzo ciekawa, czy braliście już udział w jakimś live'ie z tej serii Poukładaj relacje w wakacje. Dodam, że to już jest chyba który nasz live?
Piąty.
Piąty, a cała akcja trwa sześć tygodni.
Siedem już.
Siedem tygodni, bo w jednym tygodniu mieliśmy też film, który zresztą na YouTubie ciągle wisi, więc możecie go obejrzeć o takim, o, o różnych rodzajach wsparcia, nie? Myślę, że bardzo też bardzo fajny film e, o, o tym właśnie, jak możemy się wspierać. Witam z U K, witam z Warszawy, z Berlina, z Bytomia. A oczywiście proszę Was o to, żebyście tam serduszka dawali, łapki, udostępniali, bo to zawsze zwiększa zasięgi, więc myślę, że może być naprawdę bardzo fajnie. Dzięki temu możemy sobie pomóc nawzajem. Ok. Kochani, więc dzisiaj jeszcze się witam. Okolice Krakowa, Wrocław, Bytom. O, niedawno byłam w Katowicach na nagraniach, niedługo będę coś więcej mówiła na ten temat. Cześć, witam Kuba, witam też. Cześć.
Tak, kochani, tutaj będę jeszcze Wam mówiła, będę witała Was. Więc tak, jeśli chodzi o wszystkie live'y, które były dotychczas, a wiecie, że korzystam tutaj z moich materiałów, z e-booka albo z takiego, um, udostępniam w sumie darmowo materiały, które są takimi małymi podzespołami takiego większego pakietu szkoleń relacyjnych, w które wchodzi między innymi też mój e-book od frustracji do komunikacji. Potem mamy tam pięćdziesiąt pięć sposobów na intymność w związku bez seksu, takie szkolenie, pięć, następne szkolenie, pięć zasad szczęśliwego związku, więc wiecie, taki cały pakiet jest tych, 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 tych szkoleń, które Wam naprawdę serdecznie polecam. Kochani, pytania na końcu będę odpowiadała, teraz nie będę odpowiadała na pytania, opowiem, tak jak zawsze, troszeczkę merytorycznie opowiem Wam o tym, co o temacie dzisiejszym, a potem na końcu będę oczywiście odpowiadała na pytania. Część pytań już została e, zadana na Instagramie, więc też odpowiem na te pytania. Opolskie, Opolskie, dobry wieczór, Tarnowskie Góry, Wrocław, Köln. O, super, Köln. Dobrze.
Czyli kolonia chyba.
Tak. Czyli kolonia. Tu na Instagramie macie przypięte oczywiście tą moją ofertę tych moich szkoleń.
Na YouTubie zaraz.
Na YouTubie też. Więc tak, kochani, relacje naprawdę są bardzo ważne w naszym życiu. Ostatnio sobie słuchałam trochę i czytałam na temat różnych koncepcji dobrostanu. Czyli no, dobrostan to jest to po prostu, jak my sobie radzimy w życiu, jakie mamy poczucie zadowolenia, szczęścia, satysfakcji naszego życia. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie ten, ten dobrostan w bardzo dużym stopniu zależy od naszych relacji. Już mówiłam Wam wcześniej i będę, będę to powtarzała, najistotniejszym czynnikiem, który sprzyja długowieczności, to są relacje, które mamy. Tak naprawdę, jeżeli patrzymy na różnego rodzaju badania, to najbardziej szkodliwy w naszym, dla naszego zdrowia jest stres, tak? No więc, a co najbardziej obniża stres? <laughs> Okazuje się, że oczywiście sport jest bardzo ważny, dieta, mindfulness i wszystko inne, ale jeżeli mamy wokół siebie kochających, wspierających ludzi i tak, okej. Okay. I naprawdę bardzo dużą sieć wsparcia, bo ostatnio właśnie też o tym mówiliśmy, co to znaczy sieć wsparcia, że mamy na YouTubie, przypominam Wam, że jest taki filmik, ostatnio wyszedł, tak?
To, to naprawdę sprawia, że my jakby zupełnie inaczej przechodzimy przez różne trudne sytuacje. I w związku z tym, tak jakby podsumowując ten cały tok myślenia, relacje są po prostu najważniejsze dla naszego funkcjonowania. Są takie tak zwane błękitne strefy, została napis, jest taka książka, o której kiedyś mówiłam u mnie na kanale. I to są takie błękitne strefy, czyli miejsca, w których ludzie mają najwyższą, wiecie, najwyższą średnią życia. To są na przykład taka strefa jest w Japonii, taka strefa jest na Sardynii, gdzie mamy dużą populację męskich tych stulatków i oni naprawdę tam, wiecie, żyją naprawdę długo i są sprawni. To nie jest to, że wiecie, leżą w łóżku i wegetują w domu opieki, ale to są ludzie, którzy są naprawdę sprawni. I teraz dlatego myślę, że bardzo ważne jest to, żeby pilnować tych relacji i o nie świadomie dbać, tak? My musimy o to dbać. W związku z tym e, potrzebujemy też wiedzy, nie? <laughs> No to trochę tak jak zbudowanie domu, nie? Po prostu potrzebujemy zbudować dom, który będzie trwały, który będzie naprawdę taki, wiecie, silny, mocny i będzie stał na dobrych fundamentach. A do tego po prostu potrzebujemy wiedzy, nie? Wiedzy, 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 wiedzy. Stąd też ta moja akcja, żeby, żeby poukładać relacje w wakacje. Krok po kroku, spokojnie. Tak jak Wam ostatnio mówiłam i powtarzam to ciągle moim klientom czy Wam, relacje nie cierpią rewolucji. Relacje lubią ewolucję, czyli spokojne zmiany, powolutku, konkretnie idziemy do przodu, wprowadzamy małe zmiany, małymi krokami, bo rodzina jest takim systemem, który jest bardzo wrażliwy na zmiany. Jest bardzo wrażliwy na to, co się dzieje w środku i łatwo jest go wyprowadzić z balansu, nie? To jest trochę tak, jak mamy, wiecie, łódź na morzu i w tej łodzi ktoś staje i na przykład zaczyna machać rękami bardzo mocno, bardzo mocno, nie? To co może przypominać taką sytuację? Wprowadźmy zmiany, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy tamto, nie? I bardzo często tak jest, że to, że wtedy cała, cała sytuacja, cała, cały system się po prostu chwieje, nie? Dlatego też myślę, że mm, trzeba bardzo zwracać uwagę na to, jak budujemy relacje. No i są takie, takie moduły już, o których Wam mówiłam tutaj, czyli mówiłam dosyć dużo o komunikacji, o komunikacji pozornej, o komunikacji rzeczywistej. Mówiłam o, wiecie, o poziomach komunikacji, to dwa live'y były na ten temat. Bardzo, bardzo konkretna wiedza. A dzisiaj jest taki bardzo ciekawy temat, z którego robiłam, posłuchajcie, mnóstwo, mnóstwo szkoleń kiedyś dla rodziców, bo ja pracowałam, wiecie, w takim systemie, że pracowałam w terapii pedagogicznej z dziećmi, które miały problemy z czytaniem, bardzo różnego rodzaju. Wiecie, to jest naprawdę duży problem, gdy dziecko na przykład w trzeciej klasie naprawdę bardzo powoli czyta. Bardzo duża trauma dla dzieci. Ale firma, w której pracowałam, stosowała taką metodę, żeby wspierać dzieci, także e, wspierając i edukując rodziców. I to było jedne tutaj, ja właśnie szkoliłam między innymi rodziców języków miłości i muszę Wam powiedzieć, że zawsze było to niesamowite odkrycie dla rodziców, nawet dla rodziców, którzy już coś tam słyszeli na ten temat, bo zasada jest taka, nawet dzisiaj na Instagramie zrobiłam taką ankietę, czy słyszeliście, czy wczoraj, czy słyszeliście o językach miłości? No siedemdziesiąt procent napisało, że słyszeliście, nie? Więc bardzo fajnie. Ale jedna rzecz to jest, wiecie, to jest tak troszkę jakby, ja lubię taki przykład, że można słyszeć o Michaelu Jacksonie, ale w ogóle go nie znać, nie? <laughs> I to jest to, że my możemy pewne rzeczy robić, słyszeć o nich, słyszymy, nie wiem, o różnych, o różnych rzeczach, nie? Słyszymy, nie wiem, o kryptowalutach, słyszymy o giełdzie, słyszymy o handlu, nie wiem, złotem, narkotykami, o różnych rzeczach. Natomiast niekoniecznie mamy z tym kontakt i niekoniecznie się też na tym znamy, nie? Na tych dobrych rzeczach oczywiście chciałam podkreślić. <laughs> Dlatego też to, że siedemdziesiąt procent z moich widzów, a też myślę, że moi widzowie są już, że tak powiem, otrzaskani z tym tematem, to słyszało, to nie znaczy, że my to stosujemy. Skąd to wiem? Z, z własnego życia oczywiście, nie? Z wła-, bo ja te, taką, takie swoje materiały na temat języków miłości staram się przejrzeć dwa razy do roku, bo te najbardziej podstawowe rzeczy, które wydają się być nam oczywiste, uciekają nam po prostu najszybciej. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, ale to tak jest, że to, to jest takie, wydaje się być... Tak, pytania się zadaje na końcu. Jeśli, jeśli, jeśli moglibyście. E, mm, będę wdzięczna. Więc to, co jest takie, wydaje się być takie oczywiste, nie? Że tam, a języki miłości, ma taką tendencję, wiecie, że dryfuje nam gdzieś tam, gdzie my w ogóle nie chcemy. Z czego to wynika? Wiecie co? To wynika z tego, że ludzie są heterogeniczni. My jako, taki, wiecie, jako ludzie jesteśmy bardzo różnorodni. Wiecie, są wysocy, są niscy, są czarni, są biali, żółci, skośnoocy. Ci, którzy sobie dają radę na Antarktydzie, w bardzo zimnych warunkach, ci, którzy sobie dają radę w Tajlandii albo jeszcze na, albo na pustyni, więc to jest tak zwana heterogeniczność. Ale My mamy różne poziomy adaptacji, mamy różne przystosowania, ale mamy też bardzo, dzięki temu mamy też bardzo różne na przykład style przywiązania, bo też o tym mówi ta, to, to zjawisko heterogeniczności. Natomiast mamy też bardzo różne języki miłości po to, aby zachować tą różnorodność, żeby w różnych warunkach pewnym ludziom było łatwiej przetrwać, przeżyć ze względu na dobro ogółu. I teraz yy, mamy jeszcze jedną taką cechę, która jest bardzo ciekawa, mianowicie jest tak, że my yy, i mamy też tak, że gdzieś mamy takie wewnętrzne, immanentne przekonanie, że jeżeli dla mnie miłość oznacza na przykład dotyk, no to przecież jeżeli ja mam partnera, partnerkę, męża, żonę, przyjaciółkę, to jeżeli oni się postarają, to oni się też tak nauczą i oni też tak będą kochać, nie? Faktem jest to, że oni się mogą pewne rzeczy nauczyć, ale naturalnym językiem miłości, dwa, dwa takie naturalne są zazwyczaj podstawowe dla każdej osoby, są, mogą być zupełnie inne. I teraz my myślimy bardzo często, to wychodzi ciągle na konsultacjach i na szkoleniach, że jeżeli ktoś nie kocha mnie w taki sposób, jak ja bym chciał, to on mi to robi na złość, bo przecież gdyby chciał, to by to zrobił. <laughs> Problem polega na tym, wiecie, że tego po prostu trzeba się nauczyć. To jest pierwsze primo, jak to ktoś kiedyś żartobliwie powiedział. Drugie primo, czyli tak naprawdę duo, to jest to, że nie, trzeba się nauczyć wprowadzić życie, jak każdy nawyk, i utrwalić. Co więcej, co pewien czas po prostu trzeba te rzeczy jeszcze co? Sprawdzać, jak one funkcjonują. Dlaczego? A tak naprawdę nasze życie się całkowicie zmienia. Zaraz Wam trochę opowiem na przykład o dotyku. No to zobaczycie, że, że dotyk może się bardzo, na przykład zapotrzebowanie na dotyk może się bardzo, bardzo zmienić, bo są jeszcze jest, jeszcze, jeszcze jest coś takiego jak sezony życia, które sprawiają, że my po prostu mamy inne zapotrzebowanie. Dlatego też, widzicie, życie trochę polega na tym, że trzeba je monitorować, nadawać mu kierunek, pewne rzeczy bardzo spokojnie sprawdzać, bez robienia tam nie wiadomo czego, tak? E, ale, e, ale naprawdę wymaga to pewnego monitorowania. Jeżeli miałabym Wam doradzić, co macie monitorować bez żadnego, bez takiego dużego nakładu, nie wiem, energii, sił, czy też pieniędzy, na przykład czasami trzeba pójść na terapię, czy kursy, to na pewno radziłabym Wam monitorowanie języków miłości. Ktoś tu pisze, że zacina, nie wiem,
Może kwestia internetu u ciebie. W sensie u widza.
no, może być to tak.
Bo nikt nie zgłasza nigdzie, nie?
Dobrze, nikt więcej nie, nie zgłasza, więc przyjmujemy, że jest dobrze, ale przykro mi, że just, just i że to by zacina.
Że ci.
Więc teraz posłuchajcie, to jest tak, więc mamy pięć języków